Witajcie, dzisiaj bym chciała o Piśmie Świętym. Święty Hieronim mawiał, że nieznajomość Pisma Świętego jest nieznajomością Chrystusa. Jak często sięgamy po Pismo Święte? Katechizm Kościoła Katolickiego mówi: Kościół usilnie i szczególnie upomina wszystkich wiernych, aby przez częste czytanie Pisma Świętego nabywali najwyższą wartość poznania Chrystusa Jezusa. Sobór Watykański II. Od początku stworzenia Bóg prowadzi dialog z człowiekiem, a Pismo Święte jest właśnie jednym z elementów tego dialogu. Gdy już żadne słowu ufać nie możemy, bo słowa stały się kłamliwe, pozostaje jeszcze słowo Ewangelii. Kardynał Wyszyński. Ewangelia to Pismo Święte, to drogowskaz dla nas. Tam są wskazówki. Tam lepiej poznajemy Boga. Uczymy się o Nim więcej. I co Biblia mówi na temat? Jakie słowa z Biblii, gdzie możemy znaleźć coś o Piśmie Świętym? Ty masz słowa życia wiecznego. Ewangelia Jana, rozdział 6, werset 68. Twoje słowa jest lampą dla moich stóp i światłem na mojej ścieżce. Psalm 119. Słowa, które ja wam powiedziałem, są duchem i życiem. Słowa Jezusa dają życie. Duch daje życie. I podstawą życia duchowego oprócz modlitwy i sakramentów jest czytanie Pisma Świętego. Jak często do niego zaglądam. Dużo można znaleźć na temat Pisma Świętego w dokumentach Kościoła. Ważne to nie interpretować je po swojemu. Gazetę Was zostawiam.